Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj oto taki jakiś robot kuchenny czy mikser. Coś takiego. Sporo będzie plastiku. Tu jest jakieś aluminium bodajże. Tak, to będzie aluminium. Zobaczymy, co będzie w środku. Raczej mega fantów nie będzie. To co tylko w silniku prawdopodobnie. Ale zobaczymy. Za czym przejdziemy do ważenia. Dajcie mi chwileczkę, przestawię kamerę. Musimy dokonać jeszcze jednej rzeczy. Ląduje kolejna naklejka na mojej ścianie. Koło Mirasa przykleimy naklejkę z kanału Tam na dnie od Marcina i teścia Darka. Jak ktoś jeszcze nie jest na kanale Marcina, to serdecznie zapraszam. Kanał Tam na dnie. Link zostawię w opisie. A ja ściągam wagę i zaczynamy rozbiórkę. Waga ściągnięta, włączona. dwa tysiące siedemset trzydzieści cztery. Po złotówce dwa siedemdziesiąt trzy. Taki był zarobek. Oczywiście jakby nam ten plastik ktoś odkupił. Dobra, chowamy wagę. Ja się biorę za demontaż.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is just singing so clear. I just can't Believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under, you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising, can you hear me? Your voice is singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under, you're killing me inside. You're killing me inside, making me wait. From switches I went down. Can you hear me?
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me.
Rozbiórka poszła dosyć sprawnie i szybko. Bardzo fajna zabawa. Tu mamy stal plus wirniczek. Wirnik zostawię. Zobaczcie, jaki sklejony. Te są sklejone na maksa. Z tej strony prawie nie, ale z tej cały zalany jakimś, jakąś, jakimś sznurkiem i żywicą. Najprawdopodobniej. Wirnik wrzucam do stali. Wyszło trochę mosiądzu, miedzi i nawet sporo aluminium. Nie spodziewałem się, że aż tyle będzie aluminium. Dobra, ja ściągam wagę i zaraz ważymy sobie, co nam z tego wyszło. Wyłączymy sobie oświetlenie, lepiej będzie widać. I zaczynamy od stali. Dobra, i stal to jest tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Po złotóweczce złoty trzydzieści osiem. Stal znika. Jeszcze z wirnika coś się wydobędzie.
Aluminium odlew czterysta pięćdziesiąt osiem gram po sześć siedemdziesiąt w tej chwili. trzy zero siedem to samo aluminium pokryło nam koszty całego tamtego urządzenia. Mosiądz trzydzieści dwa gramy. Mosiądz w tej chwili na metalo dwadzieścia cztery trzydzieści. siedemdziesiąt osiem groszy. siedemdziesiąt osiem musimy dodać jeszcze. pięć dwadzieścia trzy. I miedziucha sto siedemdziesiąt cztery gramy. Miedź miks w tej chwili trzydzieści cztery dwadzieścia. trzydzieści cztery dwadzieścia, pięć dziewięćdziesiąt pięć, jedenaście złotych i osiemnaście groszy. Jak dla mnie wynik mega super. A więc nic, tylko się cieszyć. Robótka szybka, fajna. Więc nic, nie będę przedłużał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.